Siemano, z tej strony Dragon Lord. Dzisiaj odpaliłem znowu Tibię. Obiecałem wczoraj, że nagram sobie coś, jak expię i gdzie expię, wam pokażę. A więc co, mamy... Wczoraj, jak widzicie, dobiłem o tyle, trochę ponad jeden skill. 67 jest końcówka, do levela, zaraz zobaczymy ile. 25% do levela, 41 godzin 13 minut staminy. Oczywiście do 40 godzin, czyli jeszcze tutaj powinno mieć więcej, jak nie zdążyło się odnowić. 2 godziny mamy exp razy półtora na paku. No i co? No i zaczynamy grę. Chowam to. Trochę się może przycinać, bo mam trochę obciążonego neta, tam pobieram sobie pewną rzecz. Więc troszeczkę się może tutaj tam przycinać. Mam tu, o, mam royalki, jak widzicie, bo są od 25. Założyłem, bo i tak tu nie mam wastę, nawet mam tu nawet zarobek. Przycina się jak nie wiem. Może jakoś doekspijmy to. Może jakoś damy radę. No to nie będzie szybki exp. Nie wiem, jak będzie się cięło, to najwyżej wyłączę. Poczekam, aż się ściągnie. Oj, krypt zabity. Nothing. Nic się nie dotknęło. Dwa krypty. A, w takim cięciu się to będę zostawał chyba. 8 GP. Kurczę, tak się tnie, że nie wiem. No, chyba będę musiał niestety wyłączyć. Może tutaj wybiję ten jeden korytarz taki, nawet dwa. Tutaj są te mumie, krypton szamblery. Takie tam pierdoły. A i tam ten drugi, tam są gole. To może jakoś powoli wybiję. Później wyłączę. Poczekam, aż to się ściągnie pół godziny i dopiero odpalę Tibię, bo przy takim cięciu no to ciężko to będzie grać. Tam jak pójdę dalej, tam będzie parę na raz, to zobaczymy, jak to będzie. Czy dam radę, czy nie. Ech, zobaczymy. 15. Bierzemy kasę.
No dawaj, dawaj. Przez to cięcie się znacznie więcej dostaje. O, to mi się lotnęło. To bierzemy. Oczywiście to są tutaj sobie ekspię na tombach w Ankrahmun, jakby ktoś tam nie wiedział. Tu nie wiem, było coś czy nie? Już nie pamiętam, nie. Go. Nothing. Mumia. O, poszła na dwa strzały, nawet ładnie. Już chyba nic nie będzie, nie ma nic. Ksórka. Dobra, idziemy do drugiego pomieszczenia, tam są goule, tam wybijemy tylko parę gouli, tam dalej nie schodzę, bo tam jest ten stalker, ten śmieć znika i denerwuje mnie to. A tam jeszcze dalej jest chyba Fire Devil, Fire Elemental, nie będę na to schodził, bo jak widzicie, już mi było dwa royalki już mi były, nawet dosyć szybko. To nie biorę. A jeszcze wam pokażę taką fajną opcję, co mi kolega pokazał, tylko zaraz tutaj sobie wybiję, to wam pokażę. Dobra, tam dalej już nie idę, bo tam jest ten stalker. O, jeszcze zostało nie tak dużo. Teraz wam pokażę te opcje, co mówiłem. Tylko zrobię sobie tylko fraza. Dobra, no to tak, wchodzimy w opcje i wchodzimy w grafikę drugie od góry i dajemy tutaj advanced coś tam. I tutaj mamy set ambient light, coś tam o światło. I tam mamy chyba 25%, czyli już ustawione. Dajemy to na maksa. I tutaj mamy jeszcze coś tutaj light limit, coś tam na dole. Tak samo taki suwak. Też dajemy na maksa. Pokażę, jak zmniejszę, to jak było tak kiedyś, to pokażę, jak to mniej więcej wygląda, jaka jest różnica. Ok, widzicie, tak było kiedyś. Ciemno, trzeba używać UTW Lux. A ja sobie dodaję na maksa. I daję OK. I nie muszę używać UTW Luxa, to tak chciałem wam pokazać, ile dobiliśmy procent.
10% dobiliśmy. A może jakoś dobijamy to powoli. Nawet na takim tnącym się necie. Najwyżej trochę ekstury użyję. Noszę 5 manasów i 40 haltów, tylko jednego gdzieś zużyłem ostatnio i zapomniałem kupić. Jeszcze zrobiłem sobie wczoraj Barbariana, bo chcę zrobić sobie początek Ice Islanda, bo coś tak myślę, że na 30 levelu, żeby się na piraty przerzucić. Tam sobie trochę poekspić na piratach. A Ice Islanda to akurat już kiedyś robiłem, to tam sobie radę to zrobić, to chyba się robiło. Nie wiem, tam parę pierwszych miejsc jakoś się robiło, czy jakoś tak. Pamiętam, żeby na te piraty tam chodzić. Gdzieś to robiłem, muszę sobie tam sprawdzić na tb.pl, jak to się robiło. Tam na górę na -2 nie idę, bo tam jest ghost, a ja nie mam go z czego zabić teraz. Nie wiem właśnie, może tutaj wiecie, czy z Exoricona da się go zabić, czy nie, bo nie mam tego kupionego, ale planuję sobie kupić. W ogóle jeszcze nie kupowałem żadnych czarów. A mnie zwolniły? Muszę sobie kupić Utani Huli właśnie, Exoricona, kupować sobie parę czarów. Ale mnie denerwuje. I właśnie tutaj mam takie pytanie, czy z Exoricona da się Ghosta zabić, czy nie, bo tak mi się wydaje, że chyba nie, ale nie jestem tego pewien. A jak się nie da, to tak może by ktoś tam napisał w komentarzu, z czego mogę na takim levelu 26 zabić. No, nawet 27, bo pewnie już niedługo wbije, to dzisiaj na pewno te dwa levele jeszcze wejdzie. To nawet i 8 w sumie. Bym sobie tam może schodził. No nie wiem, jak nie zdążę zrobić tego Ice Islanda, to tak może będę robił dopiero. Może na weekendzie coś będę robił. Nie wiem, czy dam radę coś zrobić na tym w tygodniu, czy nie, bo też tam nauki, nie wiadomo, czy dam radę, czy nie. Jak dam, to może coś tam sobie zrobię. Ach, ale to się tnie. Przestań się tak ciąć! Widzę, że połowę się już ściągnęło, także nie jest tak źle. Tutaj pokazuję pas na pasku. Gdybym był takim expieniem level, to już dawno miałbym level, jakby nie to. To tak się tnie. No może niedawno, ale już mi dużo brakowało.
Jak się tak lota 3-4 GP, to nawet tego nie biorę, bo nie mogę go zabić. No nic, później tam pójdę. Dopiero go zabiję. Bo go nie dogonię na takim cięciu się. Tak jak będę expił, to własny bym miał, jakbym tak expił. Normalnie. No następnego nie dam rady zabić, muszę później pójść. Dobra, nic, później tam pójdę. O mit, to sobie zjemy. Z takim expieniem to naprawdę. Skarab. No zabij, zabij go, bo zaraz ucieknę. Jest, udało mi się go chociaż zabić jednego. No widzicie, tu 3 GP mi wypadło, to nawet nie biorę tego. Jeszcze jeden skarab, to sobie pierw zabiję, później pójdę tam i sobie to pozabiję po prostu, bo inaczej nic nie ma mowy. Tam na górze też jest stalker, to tam też nie zachodzę, bo tam właśnie jest ten stalker. Pa ile narobił tego gówna. Trzeba uważać, żeby to nie powchodzić w to. Larwa. A jak już otworzyłem, to wezmę tę kasę. 15 GP. 23 GP. Q. Ile pokazuje licznik? O, już zaraz będzie level. 3 minuty mi pokazuje do levela. No widzicie, nawet jak się tnie, to <laughs> 25% to niedługo nie wbija. Jakby się nie cięło, już by był na pewno level. 8 GP to sobie już wezmę.
<sighs> Tutaj jeszcze na tym, co tutaj mogę spotkać, Slim jest jeden, tam w drugą stronę jakbym poszedł. I jest Bellholder 1. Z takich potworów, co tu jeszcze nie widzieliście. Na tym expie tutaj właśnie na -1. Tam na -2 to nie wiem, na górze to nie wiem, co jest. Znaczy nie obeszłem tam jeszcze nigdy całego expa, bo dlatego, że tam ten ghost to mi przeszkadza trochę, tam te serkery są i denerwuje mnie to tam. Zawsze mi to znika i kurde, wkurza mnie to straszliwie. Dobra. Do levela chyba 1 albo 2%, 2 chyba. No, nie 2, 1. Myślałem, że 2. Jak widzicie, 15 minut właśnie ekspimy w tym momencie. 25% 15 minut. Ale byłoby szybciej, tylko to cięcie się strasznie mnie spowalnia. Jest, mamy level. Wyczyszczę sobie jeden exp. Tam już niedużo nie zostało i dopiero wrócę tam, gdzie zaczynałem expa i wyloguję się tam i wtedy skończę nagrywać filmik. Nie mam też czasu dobijać następnego levela, potem sobie dobiję. Znaczy poza tym poczekam, aż to się ściągnie, bo przy takim cięciu to nie będę to nawet marnował czasu. Po prostu już nie chciałem już nie stopować tego filmu, tylko to już nagrać, bo już nawet chyba z procent dobiliśmy. No, już procent nawet dobity, także ile pokazuje do levela? Godzinę 3 minuty. Mniej by było, jakby się nie cięło. Jeśli myślę tak, 50 minut dałbym radę dobić tutaj level. Jakby się tak nie cięło. Tutaj jeszcze skarab powinien być, tak zazwyczaj jest. Nie zawsze, ale zazwyczaj jest. Sobie skarabek. O, teraz nie ma. Zazwyczaj tutaj jeszcze skarab, jak tam, zanim tam na dole wyekspie, tutaj na górze już jest skarab. Tutaj gold zazwyczaj też już jeden jest, jak wracam.
O, goal jest. Dzisiaj widzę, że 68 wejdzie. Nie jest tak źle jak na ten level. Dobra. No to co? Czekamy, aż znikną nam mieczyki. I jeszcze powiem o takiej nowości, się dowiedziałem, jak teraz, kiedyś jak mieliśmy kiska i net nam się odłączył, no to zazwyczaj padaliśmy. A teraz jeżeli wytrzymamy tam chyba z 7 sekund czy ileś, to nas automatycznie wylogowuje z Tibii i nie padamy. I jeżeli na przykład to jest na środku expa, no to ktoś może powiedzieć, no to co z tego, zaloguje się i przecież pada na środku expa. Ale jest takie coś zrobione, że przez kilka sekund, nie wiem ile dokładnie, może z 10, 5 sekund, potwory, my nie możemy bić potworów, a potwory nie mogą bić nas i w tym czasie możemy się na przykład uleczyć albo uciec sobie gdzieś, żeby nie paść. No tylko, że musimy właśnie tam wytrzymać chyba z 7 czy 8 sekund, tak gdzieś około, nie wiem dokładnie. Nie wiem to z własnego doświadczenia, ale właśnie kolega mi też mówił, że tak jest, więc na pewno tak jest. No i czekamy dalej, aż to zniknie. O, zniknęło. Logout. No i co? No i zapraszam na kolejne filmiki. No nie wiem, może jak coś na piraty przerzucę, to coś nagram, albo tutaj jeszcze coś nagram, zobaczymy. Jak tam będę miał czas, to może, ale raczej coś na weekend dopiero nagram, bo w tygodniu to ciężko będzie. To trzymajcie się gorąco i siemano.